W poprzednim odcinku Akademii Tańca.
Przeniosłaś się do zespołu Michelle. To wojna.
To nie jest wojna.
To wojna.
Choreo Westa było fatalne.
Bierz swoje rzeczy i wynoś się.
Kto jest twoim piątym tancerzem?
Przepraszam za spóźnienie. Byłem w zespole Michelle. Znam ich słabości. Jestem gotów ich zmiażdżyć.
A zatem wybraliśmy Grupę Wschód.
Nie ma powrotu, to jest już koniec.
Moi tancerze zasługują na świętowanie. Dzięki zwycięstwu nad zespołem Michelle, grupa A może się z powrotem zająć mistrzostwami.
Nawet już nie musimy myśleć więcej o grupie Wschód. Bycie w wygrywającym zespole jest dla mnie wszystkim.
Cieszę się, że jedziemy na mistrzostwa. Nie dalibyśmy rady bez Eliota.
On ma wszystko, świetną technikę i jest całkowicie oddany zespołowi.
Lepiej pasuje do tego zespołu. Nie są jeszcze na moim poziomie, ale są bliżej niż grupa Michelle.
Moja grupa A? Zrobione. Bitwa taneczna? Zrobione. Papa, Grupo Zachód! Teraz wszystko należy do grupy Wschód.
Moi tancerze uwierzyli we mnie. Mieliśmy pojechać na mistrzostwa. Teraz, kiedy przegraliśmy, mam ostatnią rzecz do zrobienia. Muszę rozwiązać zespół.
Akademia Tańca.
Teraz jest pora na poważne działania. Myśleliście, że jest ciężko? Nie macie pojęcia, jak to jest spróbować wygrać w mistrzostwach.
To nasz czas, aby spojrzeć w przyszłość. A przyszłość dla tego studia to film. Film, który będzie przesłany na stronę, gdzie panel sędziowski zdecyduje, kto się w ogóle zakwalifikuje w tym roku. Film jest nowością na tegorocznych mistrzostwach. Wiele zespołów chce się dostać, a w ten sposób wybiorą najlepsze.
Wiem tylko, że zrobimy najlepszy taneczny filmik na świecie.
Dobrze, mam jedno ostatnie pytanie. Czyje to pudełko?
Właściwie to chciałbym coś ogłosić. Byłem tutaj tylko przez bardzo krótki czas. Ale znam geniusz, kiedy go widzę. To jest genialny zespół i potrzebujemy czegoś, by to pokazać światu. To nowy wygląd dla grupy. Normalnie nie kupowałbym drogich prezentów, ale spójrzcie na ich twarze. Są tacy uroczy. Jest po jednej dla każdego z was. Wliczając naszą wspaniałą liderkę, piękną, utalentowaną Emily. Grupa A musi mnie polubić. Nie mogę wylecieć z kolejnego zespołu.
Minął tylko jeden dzień, odkąd straciliśmy szansę na mistrzostwa. I nie za bardzo umiemy się odnaleźć.
Przegrać bitwę taneczną to najgorsza rzecz na świecie.
Hej!
O! Błyskotliwe nowe ciuszki.
Elliot kupił bluzy dla całej drużyny.
Elliot musi być bogaty, żeby kupić 10 bluz.
Nasz zespół właśnie stracił szansę na mistrzostwa. Nie chcę teraz słuchać o bluzach grupy A.
W każdym razie, paru z naszych tancerzy idzie dziś na miasto. Chcesz pójść?
Jestem zajęty wieczorem.
Jest okej?
Tak, jasne, luz.
Jedyna osoba, z którą chcę świętować, nie chce świętować ze mną. Myślę, że muszę z nim porozmawiać.
Po tym wszystkim, jak zaszliśmy tak daleko, czuję, że naprawdę muszę zrzucić z siebie napięcie. To jest świetne uczucie. Po prostu mieć czas dla siebie. Więc w tym tańcu ja jestem kompozytorem i widzę muzykę przed sobą, jakby kreuję instrumenty po drodze. Więc wszystko, co słyszę w muzyce, staram się zatańczyć i urzeczywistnić.
Tańczenie zawsze jest świetne, ale marzyłem o pojechaniu na mistrzostwa w tym roku. Teraz po prostu nie wiem, co robić.
To są zajęcia grupy J.
Co? Co mówisz?
Emily zarezerwowała ten czas dla nas.
Właśnie przegraliśmy bitwę taneczną, a Emily już dała nasze studio grupie J. To po prostu wstrętne. Okej, rozumiem, słuchaj. Byłem tu pierwszy, znaczy, że jakby zająłem to miejsce.
Emily zarezerwowała to miejsce. Już pora, żebyś się wyniósł.
Wow, serio?
Proszę weź swoją ławkę z podłogi.
Nie, nie chcę ruszać mojej ławki. O czym ty mówisz?
Stoi na środku sali. Weź swoją ławkę.
Wiem, że twoja mama cię tak wychowała. Nie ruszam tej ławki. Sam ją rusz. Nie wiedziałem, że J w grupie J znaczy jełop.
Nie jesteś trochę za stary na grupę J?
<laughs> Co?
Hej!
Co ty? O mój Boże! Sloane była na tournée z Lutherem Brownem przez długi czas i nie mogłem się z nią widywać. Jej uśmiech to wszystko, co teraz chcę widzieć.
Już nie będę dłużej asystentką Luthera.
Chwila, co? Czemu?
Ponieważ będę tancerką w zbliżającym się tournée.
Mówisz serio?
Tak!
Mówisz serio? O mój Boże, czekaj!
Czekaj, nawet nie o to chodzi! Nie o to chodzi, to nie najlepsza część.
Jest więcej? Co, jesteś jak...
Więc skoro już nie jestem jego asystentką, będzie potrzebował asystenta.
Okej.
To oznacza...
To oznacza... O! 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 To naprawdę najlepsze wieści. Nie wierzę, że Sloane to zrobiła.
Jestem z niego dumna i cieszę się, że będzie to robił. Na pewno będę tam, żeby go wspierać. Więc...
O!
O co chodzi?
Muszę najpierw pogadać z Michelle.
Okej.
Naprawdę nie mam pojęcia, jak Michelle zareaguje, zwłaszcza że właśnie przegraliśmy bitwę taneczną. Mam nadzieję, że mnie nie znienawidzi.
Między mną a Piper atmosfera jest trochę napięta. Wszystko, o czym chcę rozmawiać, to mistrzostwa. I wszystko, o czym Piper nie chce rozmawiać, to mistrzostwa.
Hej, dziewczyny!
Sloane! Sloane jest tutaj. Jej obecność poprawi nam nastrój.
Tęskniłam za wami!
Ja też za tobą tęskniłam.
Właśnie rozmawiałam z Latrojem i powiedział mi o mistrzostwach. Gratuluję, to super.
Dzięki.
Dziewczyny, naprawdę, wszystko okej. Jest dobrze. Możecie o tym rozmawiać. Cieszę się twoim szczęściem, Amy. Jest ciężko, kiedy twoim bliskim przydarzają się te wszystkie wspaniałe rzeczy, a ty zostajesz z niczym.
Więc musimy wysłać filmik z tańcem na kwalifikacje do mistrzostw i będziemy mieli szaloną choreografię.
Nie winię ich za rozmawianie o filmie do mistrzostw. Ale to dla mnie za dużo.
Tak, wiem.
Wiecie, idę po coś do jedzenia. Hej, Heather. Jak leci?
Pomyliłam dzisiaj dosłownie każde zamówienie.
Wiem, o czym mówisz. Czy mogłabym prosić o mafina?
Tak, jasne.
Dzięki. To baton energetyczny.
Znowu to zrobiłam. Nigdy nie czułam się tak bardzo przybita. Wczoraj byłam tancerką, a dziś pracuję w barze z sokami.
Always be right here, right now. Always be right here, right now.
Hej.
Zastanawiałem się, czy masz czas pogadać.
Wejdź.
Słuchaj, właśnie dowiedziałem się o tej niesamowitej propozycji.
Tak, wiem. Luther Brown dzwonił.
Właśnie się dowiedziałem.
Latroy, nie musisz się tłumaczyć. Musisz skorzystać z tej szansy. Być asystentem światowej klasy choreografa to niesamowite. Popełniłbyś wielki błąd, gdybyś tego nie wziął.
Nie chciałem cię zawieść, to wszystko.
Nie zawodzisz mnie. To ja zawiodłam całą grupę, zawiodłam wszystkich.
Chwilę, nie zawiodłaś nikogo. Wiesz, może nie dotarliśmy do mety, ale bez ciebie, Michelle, nawet nie bylibyśmy w wyścigu.
Ciężko jest mi patrzeć, jak Latroy stąd odchodzi. Naprawdę. Byłam z nim w grupie A w zeszłym roku i było super. Więc to pożegnanie jest przykre. Będzie nam cię brakowało. Życzę powodzenia.
Dziękuję.
Baw się dobrze.
Będę. Pa, Michelle.
Pa. Naprawdę chciałam, żeby Latroy i zespół mogli pojechać na mistrzostwa. Ale teraz on odchodzi do większych i lepszych rzeczy. Jestem z niego dumna. Szkoda, że to już koniec.
5, 6, 7, 8, góra. Raz, dwa. Zaczynam pracę nad kwalifikacyjnym wideo, pracując nad choreografią. 4, 5, 6, 7, 8, raz. Zara? Trochę zbyt ornamentowy ruch. Wyczyść go, proszę.
Zara chyba ma rację.
Richelle nie wygląda teraz na zbyt zadowoloną.
Gdyby ten taniec miał mniej ornamentów, byłbym na ziemi, śpiąc.
Co Elliot robi? Nigdy bym nie śmiał podważyć słów kapitana.
O, Elliot. Richelle zaraz cię zupełnie zmiażdży.
Okej, Elliot. W Akademii Tańca tancerze słuchają kapitana zespołu.
Tancerz stara się tylko zatańczyć lepiej.
Tak, a ja wiem, jak ulepszyć taniec.
Rozumiem to, ale ulepszenie tutaj nie wystarczy. Musimy zachwycić Daniela, więc potrzebujemy czegoś zabójczego.
Elliot jest dość intensywny, ale ja też taka jestem, więc szanuję to.
To właśnie to spowoduje, że taniec zabłyśnie. Ale tylko jeśli tak myśli kapitan zespołu.
Elliot chce świetności dla naszej grupy, a to coś, co mogę zaakceptować. Okej. Wezmę pod uwagę twoje zmiany choreografii. A teraz wracaj naprzód i do pracy.
Okej, świetnie, więc robisz swoje jeté z małym i wtedy...
Elliot? Dobra robota.
Tak jak mówiłem, Richelle nigdy nie pracowała z kimś na swoim poziomie. I ze mną będzie nie do zatrzymania.
Potrzebuję być teraz sam. Tyle się stało w ciągu ostatnich paru dni i potrzebuję trochę spokoju.
O, hej, tu jesteś. Wszystko dobrze? Wygląda, jakbyś ciężko znosił tę przegraną.
Nie rozumiesz.
Czego?
Najlepszy dzień twojego życia był moim najgorszym.
Ciężko na to pracowałam, wiesz o tym. Ty sam odszedłeś z grupy A.
I nie myślisz, że nie myślałem o tym cały dzień? Mistrzostwa regionalne, potem narodowe i profesjonalna kariera taneczna. A ja będę tańczył rekreacyjnie do końca mojego życia.
Noa!
I najgorsze jest to, że wiem, że jesteś szczęśliwa. I ja też chciałbym się cieszyć z tobą, ale nie mogę. Nie mogę z tobą świętować. Tylko bym cię przygnębił. Więc czemu po prostu nie pójdziesz sama?
Już wiem. Myślę, że Elliot spotkał krasnoludka, który miał garniec złota, wziął złoto i dostał pieniądze.
Cały dzień rozmawialiśmy, jak Elliot zdobył te bluzy.
Może ma milion znajomych i każdy mu dał po dolarze.
Milion znajomych? Elliot nie ma żadnych znajomych.
Nie mówię, że Elliot obrabował bank, żeby zdobyć te pieniądze, ale to są naprawdę fajne bluzy. Ej, on tam teraz jest. Dobierzemy się do sedna tej sprawy.
Poproszę sok jabłkowy. Okej, muszę iść.
Więc słyszeliśmy o twoim prezencie.
Wiesz, te bluzy musiały być drogie.
Pralka czy pranie chemiczne?
Bluzy takie jak te można prać tylko chemicznie.
Jak płacisz za te bluzy?
Wiesz, rozumiem to. Wygrałeś loterię?
<laughs> Tylko genetyczną.
Na pewno nie loterię, ale spadek. Definitywnie spadek. Albo praca dorywcza. Masz pracę dorywczą.
Nie, nie mam pracy dorywczej. Nie wygrałem też na loterii. Nie, żeby to był wasz interes, ale dostałem tę kasę od rodziców. Dzięki.
Tak, tak. Rodzice, to ma sens. Tak.
Dalej stawiam na krasnoludka.
Elliot zapomniał swojej karty. Możecie mu ją zanieść? Nie chcę już dzisiaj go widzieć.
Jasne, zrobię to.
Dziękuję.
Wow, widzisz to? To jest interesujące.
Szybko! Do sieci internetowej. Nie uważam się za detektywa, ale jestem gotów to rozwikłać.
Elliot, masz przerąbane.
Więc jak się czujesz?
Nie mogę uwierzyć, że wyjeżdżam. Czuję się, jakby to było wczoraj.
Czy właśnie miałeś zamiar pojechać bez pożegnania?
Hej, wiesz, że nie jestem dobry w słowach.
Słowa są przecenione. Co powiesz na ostatni taniec z kumplem?
Wiesz, że bym chciał, ale nie ma tu Noa.
A! Sygnał muzyczny. <laughs> Latroy nie powinien odejść bez pożegnania i bez ostatniego tańca. Kiedy tańczę z Latrojem, to czuję, jakbyśmy mówili wspólnym językiem.
Jest jak mój brat. I kocham z nim tańczyć. Ten dzisiejszy taniec wiele znaczy.
Poza mną Latroy jest jedynym, który rozumie, jak to jest być tylko hip-hopowym tancerzem. I przesuwać granice i próbować nowych rzeczy. To naprawdę smutne, że Latroy wyjeżdża. Ale robi to, co musi.
Nie wymyśliłbym lepszego pożegnania.
Będzie mi ciebie brakować.
Mi ciebie też.
Trzymaj się.
Świetnie było cię widzieć.
Do następnego.
To, czego będzie mi brakować z zespołu, to przyjaźń, więzi, którą miałem z nimi. Będę tęsknić.
Jestem tak sobą sfrustrowany, że nie potrafię myśleć jasno. Teraz nie jadę na mistrzostwa, nie jestem w grupie A i najważniejsze, byłem nieprzyjemny dla dziewczyny, którą lubię. Niech ten dzień się skończy.
Tak się zachłysnęłam szczęściem z wygranej, że zapomniałam, że Noah przegrał i potrzebuje teraz mojego wsparcia. Hej.
Nie powinnaś świętować ze swoim zespołem?
Odwołałam. Muszę z tobą porozmawiać. Słuchaj, miałeś rację. To był najlepszy dzień w moim życiu i najgorszy dzień w twoim. I wiem, że nie chcesz świętować i rozumiem to.
Jackie, czemu to robisz?
Chcę, żebyś wiedział, że zostałam dla ciebie i nigdzie się nie wybieram. Jeśli Noah będzie tu siedział godzinami, ja też będę tu siedzieć godzinami. Wchodzę w to.
Dziewczyna z moich marzeń, która siedzi tu dla mnie, to najlepsza rzecz, o jaką mógłbym prosić. Może i straciłem niektóre rzeczy, ale nie straciłem wszystkiego.
Michelle! Michelle!
Michelle!
Michelle!
Michelle! Michelle!
Hej, chłopaki! Jestem tutaj!
Michelle!
Hej, chłopcy!
Ozzy, Ozzy, Michelle! Michelle!
Karta kredytowa.
William! Poziom zero.
Krasnoludek. Telefon.
Elliot.
Heather.
Ozzy i ja odkryliśmy coś bardzo ważnego. I musimy powiedzieć to Michelle od razu.
Wolniej, odetchnijcie. I jeszcze raz.
Chcesz to powiedzieć?
Więc po prawdzie...
To ja powiem. Przed chwilą znaleźliśmy kartę kredytową Elliota. Zostawił ją.
Więc?
Imię na karcie to nie do końca Elliot. Okłamywał nas. Jego imię to William. William Elliot.
Używał drugiego imienia przez cały czas.
To zupełnie normalne. Dużo ludzi...
Nie, William Elliot to profesjonalny tancerz.
Nie. Bum! To prawda. Wygooglowaliśmy go i odkryliśmy, że Elliot aka William tańczy na Broadwayu.
Co?
Broadway.
Nie, niemożliwe.
Tak.
Tak, sprawdź to.
Tak.
O, poszukaj go.
Elliot tańczył na Broadwayu? Profesjonalni tancerze nie mogą tańczyć w zespołach konkursowych. Emily nie może go mieć w zespole. To znaczy, że wygrana Emily się nie liczy. To zmienia wszystko.
Opracowanie wersji polskiej na zlecenie NC+ Studio Sonika. Reżyseria Miriam Aleksandrowicz. Dźwięk i montaż Maciej Brzeziński. Dialogi Paulina Łączyńska-Pietraszko, Antonina Kasprzak, Dariusz Kosmowski. Kierownictwo produkcji Helena Siemińska. Wystąpili Julia Kunikowska, Zuzanna Galia, Paulina Komenda, Dominika Sel, Marta Markowicz, Karolina Bacia, Magda Karel, Przemysław Wyszyński, Maciej Falana, Krzysztof Szczepaniak, Jan Rotowski, Józef Pawłowski, Jakub Jurzyk i inni.
One of us knows the future. We don't have to be afraid. I'll be there with you every step of the way. And if courage is love, then you're so brave.